Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii Jak mądrze wdrażać programy EmployeeAdvocacy w organizacji. Zainspirowała mnie do tego, do nakręcenia tego krótkiego filmu pani Justyna, która pod moim postem zapytała się, czy narzucanie pracownikom kreowanie pozytywnego wizerunku pracodawcy w mediach społecznościowych jest na miejscu. Moi drodzy, nie róbmy tego. Jak sama nazwa mówi, rzecznicy pracowników to ludzie zaangażowani, to ludzie, którzy doskonale znają organizację, ale najważniejsze to to, że to są ochotnicy. Do takich programów nikogo się nie namawia i nikogo się nie zmusza. Łączy się to z tym, że nie robi się również z pracowników słupów ogłoszeniowych. To nie są nasze nośniki reklamy. Tacy pracownicy doskonale wiedzą, co mają opublikować, co im w duszy gra, jakie mają zainteresowania, czym się chcą pochwalić, co się dzieje wewnątrz organizacji, o czym warto napisać. I rzeczywiście z drugiej strony jest dział marketingu jako wsparcie. Może przygotować grafiki, może zaproponować, jak ma wyglądać mm, przedstawienie loga czy danego tematu, który się aktualnie dzieje i przygotować parę takich postów, które będą dla nas inspiracją. Ale to my jako pracownicy decydujemy, kiedy i w jaki sposób i gdzie opublikujemy tą treść.